Uwaga, wiem, nikt mnie na razie nie prosił, ale i tak zrobię dla Was tutorial, jak zrobić rozmyte tło. Najpierw klikacie w CapCucie nowy projekt. Następnie wybieracie jakiś film, jaki chcecie dać do filmu. Klikacie na dole w nałożenie, potem dodaj nakładkę i wybieracie ten sam film, co wcześniej. Potem musicie lekko przesunąć na dole i kliknąć przycisk tło. Następnie ikonę kropli, czyli rozmycie. Wybieracie na dole, jaki tryb rozmycia chcecie. Potem klikacie OK. Następnie poruszacie dwoma palcami, aby wam się właśnie przesunęło. Robicie tak, żeby nie było widać w ogóle tamtego przed nakładką.